Jałowica polska jedenaście dziesięć, dziewięć tysięcy osiemset po matce, wycielenie trzeciego czerwca, kryta seksem. jedenaście dwadzieścia cztery, dziewięć tysięcy pięćset po matce, wycielenie jedenastego czerwiec, kryta seksem. jedenaście zero siedem, wycielenie dwudziestego dziewiątego lipca. jedenaście zero osiem, osiem tysięcy pięćset po matce, wycielenie dwudziestego ósmego lipca. jedenaście zero pięć, wycielenie trzydziestego czerwca, kryta seksem.
Teraz.
dwadzieścia dziewięć czterdzieści, dwanaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt po matce, wycielenie jedenastego czerwca, kryta seksem. trzydzieści jeden sześćdziesiąt dziewięć, dwanaście tysięcy sto po matce, wycielenie jedenastego czerwca, kryta seksem. trzydzieści dwa czterdzieści cztery, piętnaście tysięcy po matce, wycielenie czternastego czerwca, kryta seksem. trzydzieści jeden siedemdziesiąt trzy, dwanaście tysięcy pięćset po matce, wycielenie piąty czerwiec, kryta seksem. czterdzieści dwa, trzydzieści dwa czterdzieści trzy, jedenaście tysięcy sześćset po matce, wycielenie jedenastego czerwca, kryta seksem. zero sześć siedemdziesiąt, czternaście dziewięćset pięćdziesiąt po matce, wycielenie osiemnasty czerwiec, kryta seksem. trzydzieści dziewięćdziesiąt cztery, trzynaście osiemset, wycielenie osiemnasty czerwiec, kryta seksem. osiemdziesiąt trzy zero zero dziewięć, dziewięć tysięcy sześćset po matce, wycielenie dwudziesty dziewiąty lipiec. sześćset siedemdziesiąt trzy, dziesięć tysięcy sześćset po matce, wycielenie czternasty lipiec.
sześćset sześćdziesiąt dziewięć, dziesięć tysięcy pięćset po matce, wycielenie dwudziesty ósmy lipiec. sto dwadzieścia dwa, dziesięć tysięcy po matce, wycielenie jedenasty lipiec. sto dziewięć, trzynaście tysięcy po matce, wycielenie dwudziesty piąty lipiec. sto dwanaście, dziewięć tysięcy sto po matce, wycielenie czternastego lipca. zero siedemdziesiąt jeden, dziesięć tysięcy trzysta po matce, wycielenie piątego lipca.
Dobra.
zero siedemdziesiąt siedem, dziesięć tysięcy po matce, wycielenie dwudziesty siódmy lipiec. sto dziewięćdziesiąt dwa, dziewięć tysięcy trzysta po matce, wycielenie czternasty czerwiec. sto sześćdziesiąt jeden, dziewięć tysięcy po matce, wycielenie szósty czerwiec. zero dwadzieścia dwa, dziesięć tysięcy osiemset po matce, wycielenie piąty lipiec.
zero dziewięćdziesiąt jeden.
dziewięć tysięcy pięćset po matce, wycielenie dwudziesty lipiec. dwadzieścia cztery osiemdziesiąt trzy, dziesięć tysięcy wydajność, wycielenie ósmego, czwartego sierpnia, kryta seksem. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dwa, osiem tysięcy sto po matce, wycielenie dwudziestego czerwca, kryta seksem. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt sześć, dziesięć tysięcy sto pięćdziesiąt po matce, wycielenie dwudziestego czerwca, kryta seksem. dwadzieścia cztery osiemdziesiąt, dziesięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt po matce, wycielenie trzeciego lipca, kryta seksem. osiemdziesiąt cztery pięćdziesiąt osiem, dziesięć tysięcy pięćset po matce, wycielenie trzynasty sierpień, kryta seksem. czterdzieści sześć szesnaście, dziewięć tysięcy trzysta po matce, wycielenie czwartego sierpnia, kryta seksem. Jałowica Polska pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa, wycielenie osiemnasty czerwiec, kryta seksem.
sześćdziesiąt osiem czterdzieści sześć, yy, wycielenie osiemnasty czerwiec, kryta seksem. sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt siedem, wycielenie osiemnasty czerwiec, kryta seksem. pięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt siedem, wycielenie osiemnasty czerwiec, kryta seksem. sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt jeden, wycielenie osiemnasty czerwiec, kryta seksem. sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt trzy, osiemnasty czerwiec, wycielenie kryta seksem. szesnaście trzydzieści cztery, siedem tysięcy pięćset po matce, wycielenie dwudziestego piątego czerwca. osiemdziesiąt siedem czterdzieści dziewięć, sztuka użytkowa, wycielenie dwudziesty siódmy czerwiec.